Dzień dobry, witam serdecznie. Znajdujemy się na skrzyżowaniu ulicy Szkolnej, ulicy Iglastej, gdzie dzisiaj chcemy przekazać inwestorowi, firmie Budromost, tereny pod budowę ronda, które ma połączyć yy, rondo przy ulicy Iglastej i, i Szkolnej z ulicą Batalionów Chłopskich. Także jest to ważna inwestycja dla mieszkańców miasta Starachowic i myślę, że i powiatu również, bo udrożni przejazd przez nasze miasto.
Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, że jest to niesamowicie ważna inwestycja dla miasta, ale także dla powiatu starachowickiego, dlatego że pierwszy raz od kilkunastu lat w Starachowicach będzie budowana nowa droga. Jak Państwo wiecie, co tydzień spotykamy się praktycznie w różnych częściach miasta, mówiąc o remontach dróg w, na poszczególnych osiedlach, na poszczególnych ulicach. W tym przypadku jest to budowa nowego odcinka drogi, której w tej chwili nie ma, jak Państwo widzicie, bo, bo zaraz będziecie mogli przejść w teren i zobaczyć, jak to wygląda w chwili obecnej, a za chwilę firma Budromost sprawi, że będziemy mogli, znaczy za chwilę, za kilka miesięcy firma Budromost Starachowice sprawi, że mieszkańcy Starachowic, mieszkańcy powiatu będą mogli szybciej dojechać do szpitala, będą mogli szybciej dojechać do pracy, dlatego że w tamtej części miasta znajduje się kilka zakładów pracy, takich jak Perfopol, Powiatowy Zakład Opieki Zdrowotnej, taki jak P K C Group, także ta droga powinna udrożnić ruch na ulicy Radomskiej, bo tu korki rzeczywiście są ogromne w godzinach szczytu. Jak Państwo wiecie, jest procedowana decyzja środowiskowa dla wydania, jest wydawana decyzja środowiskowa dla budowy północno-zachodniej obwodnicy Starachowic, która ma wyprowadzić też ruch samochodów ciężkich z ulicy Radomskiej, ale to dopiero się zacznie, ponieważ te prace jeszcze trwają, to my postanowiliśmy wspólnie ze starostwem powiatowym przyspieszyć odkorkowanie Radomskiej poprzez budowę łącznika, który poprowadzi ruch od ulicy Szkolnej Iglastej do ulicy Batalionów Chłopskich. Odcinek miejski, który miasto będzie wykonywało, to jest około osiemset trzydzieści metrów bieżących, nawierzchnia bitumiczna, przy niej będzie budowana ścieżka rowerowa z chodnikiem, zostanie wykonane odwodnienie, zostanie wykonane oświetlenie, także wszyscy ci, którzy korzystali z tego duktu jako piesi czy rowerzyści, będą mogli nadal to robić, ale jeszcze wieczorową porą, dlatego że będzie dodatkowo oświetlony ten pas. Także cieszę się, że ta inwestycja jest skoordynowana ze starostwem powiatowym, dlatego że Powiatowy Zarząd Dróg rozstrzygnął również przetarg. I dobrze się stało, że ta sama firma, co w mieście, wygrała przetarg w powiecie, więc to zadanie będzie realizowała jedna starachowicka firma Budromost.
My też cieszymy się tego tu wspólnie z panem dyrektorem do spraw wykonawstwa, panem Dominikiem Podsiadło, który jakby państwo chcieli więcej szczegółów usłyszeć na temat realizowanego zadania, to on na pewno przekaże. Cieszymy się z tego, że Tak jak powiedział pan prezydent, uczestniczymy w historycznym momencie i dla mnie jako już człowieka, który jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt plus, pamiętam pierwszą moją budowę, gdzie były właśnie te ścieżki budowane, ścieżki rowerowe. I to jest bardzo taka ważna dla, dla rowerzystów informacja, że pierwszą bodajże to była Jana Pawła, prawda, panie prezydencie? I tutaj chciałem pogratulować zarówno starostwu, jak i miastu, że zdecydowali się na to, żeby nowo budowane odcinki dróg były wyposażone w to, co jest dla użytkowników bardzo ważną rzeczą.
Tutaj, jak Państwo widzicie, na połączeniu drogi ulicy Iglastej i ulicy Szkolnej powstanie rondo, które będzie jakby kanalizować ruch w sposób bezpieczny. Równocześnie będzie wyprowadzać ten ruch tutaj, ruch tutaj na drogę Batalionów Chłopskich. Wszystkie te roboty mamy zakończyć do połowy listopada. Na rondzie powstanie około trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych nawierzchni z ścieżkami rowerowymi, chodnikami. Również na ulicy Batalionów Chłopskich będą te ścieżki rowerowe, chodniki około sześć tysięcy metrów kwadratowych. Tak jak pan prezydent powiedział, około dziewięćset metrów bieżących nowej drogi w nowym przebiegu, w nowym śladzie. To, co powstanie, będzie tutaj skutkowało na pewno dużym odciążeniem ruchu tutaj miejscowego i, i będzie jakby poprawiało bezpieczeństwo i kierowców, i pieszych, także i również rowerzystów. Prace rozpoczną się, myślę, że po wycince drzew. Nastąpiła w tej chwili już, Lasy Państwowe przystąpiły do tej wycinki. Myślę, że to jest okres około maksymalnie dwóch tygodni. W ciągu dwóch tygodni my tu przystąpimy do, do wszelkich robót. Na dzień dzisiejszy opracowujemy masy, mapy, przepraszam, geodezyjne, które pozwolą nam tutaj na wytyczenie przebiegu i drogi, i ronda. Około dwa i pół miliona odcinek miejski, również około dwa i pół miliona rondo, także łącznie około pięć milionów złotych. Je, jeśli, jeśli chodzi tak, jeśli chodzi o wykonanie Batalionów Chłopskich, to tutaj nie będzie skutkowało żadnymi jakby utrudnieniami yy, dla ruchu, natomiast gdy będziemy się włączać już w ulicę Szkolną, tutaj będzie yy, pewnie ruch yy, wahadłowy, czyli będziemy wyłączać najpierw lewy pas, ten, który jest włączeniowy dla nas w tej chwili, tak jak stoimy, a później ten przeciwny. Także będzie, przepustowość ruchu będzie cały czas, będzie ona utrudniona na czas jakby powstawania tego włączenia ulicy Szkolnej. To jest nowo wybudowana droga, jest to całkowicie droga nowym śladem, także dlatego tutaj gratulacje dla Urzędu Miasta, że pomyślał o, o wyprowadzeniu tego ruchu, szczególnie, że jak wiemy znajduje się tam szpital, więc to połączenie jest bardzo, bardzo dla mieszkańców i, i myślę ludzi przyjezdnych potrzebne.
Jak Państwo wiecie, zanim gmina przystąpiła do tej inwestycji, która już się rozpoczęła, dlatego że ta wycinka dokonywana przez Lasy Państwowe już trwa, po to, żeby mógł Budromost za chwilę wchodzić i wykonywać prace budowlane dotyczące budowy tego odcinka. Gmina przygotowała wspólnie z powiatem dokumentację techniczną, która była poprzedzona też wydaniem zgody na realizację inwestycji drogowej, przy Czym gmina stała się właścicielem działek, które do tej pory były własnością Lasów Państwowych, po to, żebyśmy mogli tą inwestycję zrealizować. Ta decyzja umożliwia przejęcie prawa własności do gruntów i my w tej chwili dogrywamy z Lasami Państwowymi odpłatność bądź nieodpłatność za te tereny. Bardzo możliwe, że będziemy musieli za to zapłacić, no ale to w tej chwili jeszcze się toczy.
To ja jeszcze tylko dodam, że, że oprócz tego ronda, które no, finansuje powiat, to również jest odcinek drogi, tak jak widzimy, do lasu. Te dwieście metrów to jest również część Batalionów Chłopskich, która jest finansowana przez powiat i jednocześnie też będą ścieżki, ścieżki rowerowe i będą miejsca parkingowe, również są uwzględnione w projekcie. Także myślę, że spełni oczekiwania mieszkańców i użytkowników. Pan dyrektor.
Będą parkingi w okolicach szkoły, ponieważ ten parking, który jest obecnie, nie spełnia podstawowych standardów do zatrzymywania się pojazdów. Będą wybudowane również w okolicy ronda, między rondem a ogrodzeniem szkoły parkingi dla uczestników, dla uczniów, również dla uczestników imprez sportowych, które na, ewentualnie na tym boisku się będą odbywały. Będą to parkingi, będzie około trzydziestu pięciu miejsc parkingowych, dodatkowo wykonanych, wygospodarowane zostało po prostu miejsce, żeby ten teren, teren zagospodarować dokładnie. I to, co, o czym pan starosta i pan prezydent mówili, to jest kwestia taka, że my, żeby nie wykupywać lasu, robimy to na terenie, prawda, po, poza leśnym, te dwieście metrów, chociaż generalnie rzecz biorąc powinniśmy skończyć na rondzie, ale taka była umowa między nami, <clears throat> między zarządem powiatu i panem prezydentem, że my ciągniemy do granicy lasu, pan prezydent w lesie. Tylko tak szkoda mi jest tego wszystkiego, że musimy to wszystko sfinansować z własnych środków finansowych, a była możliwość, żebyśmy połowę środków mogli uzyskać, ale niestety ta możliwość przepadła. No, tak się stało, jak się stało. Mogliśmy złożyć wspólny wniosek na realizację tego zadania, niemniej jednak z takich czy innych powodów nie nie został wniosek złożony i ta inwestycja będzie realizowana w całości z środków powiatu i z środków gminy, a można było uzyskać pomoc, pomoc zewnętrzną.
Nie było na czas zgody na realizację inwestycji drogowej, która jest wymagana w takim przypadku i prawo dysponowania do nieruchomością na cele budowlane, żeby można było pozyskać środki z dotacji z Programu Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej na lata dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące dwudziesty czy dwa tysiące dziewiętnasty. E, dlatego też gmina starała się o dofinansowanie tych, tej inwestycji ze środków budżetu państwa, z rezerwy ogólnej budżetu państwa. Taki wniosek przez panią wojewodę został skierowany do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Na razie mamy odpowiedź negatywną, mimo tego czynimy dalsze starania z panią wojewodą, żeby te środki pozyskać, ponieważ w trakcie roku nie ma możliwości, aby aplikować do programu rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury, a my z kolei jako gmina mieliśmy tak dużo zadań już rozpoczętych, które zostały złożone do tego programu, że nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby kolejny taki wniosek został złożony.
Bo jak Państwo wiecie, jeden wniosek tak naprawdę znajduje, znaleźć się może na liście podstawowej i nasz wniosek w tym roku, do, w ubiegłym roku, który składaliśmy, dotyczył ulicy Moniuszki i fragmentu ulicy Smugowej i na ten cel dostaliśmy dofinansowanie ze środków zewnętrznych. dwa i pół miliona wykładamy około ze środków własnych, dwa i pół miliona ze środków zewnętrznych. Realizatorem tamtego zadania jest również firma Budromost Starachowice. Natomiast drugi wniosek, który gmina złożyła, to dotyczy budowy ulicy Miodowej i Smugowej. I jak Państwo wiecie, do dziś nie mamy informacji o tym, abyśmy otrzymali dofinansowanie na ten cel. W związku z czym nie było fizycznej możliwości, żeby jeszcze trzeci wniosek e, można było złożyć i żeby on uzyskał dofinansowanie. Ale ponieważ ta inwestycja jest tak ważna dla mieszkańców naszego miasta i dla e, mieszkańców powiatu, że postanowiliśmy wspólnie z powiatem, mimo wszystko, mimo tej niepewności co do pozyskania środków zewnętrznych, e, podjąć się tego zadania, zrealizować jak najszybciej, dlatego że perspektywa czekania z tą inwestycją na kolejne lata była taka, że ceny robót budowlanych, ceny wykonawców będą rosły. To się przekładało z przetargu na przetarg na wyższe ceny. Jeśli wyko- wybieraliśmy wykonawcę, którym był Budromost na Moniuszki, ta cena była jeszcze niższa. Później na Miodową Smugową troszeczkę wyższa, później na Piaskową jeszcze wyższa, więc z każdym dniem te ceny rosły, więc cieszę się, że wreszcie wykonawcę wybraliśmy wspólnie, że to jest jeden wykonawca i że ten wykonawca wykona na pewno należycie tę pracę.
Myślę, ja myślę, że jeszcze, że jeszcze jest jeden ważny aspekt tej, tej inwestycji, to jest, jak wszyscy Państwo wiecie, jest planowane budowanie, budowa ronda przy ulicy Batalionów Chłopskich i Radomska.
Chłopskiej Radomska.
Ja sobie osobiście nie wyobrażam, jak można by było ruch przeprowadzić ulicą Radomską czy dojazd do szpitala, gdyby nam się nie, nie zdecydowalibyśmy się podjąć ten wysiłek finansowy, nie budować i Batalionów Chłopskich, i ronda, żeby można było tak naprawdę tej inwestycji przy ulicy Radomskiej Batalionów Chłopskich umożliwić, żeby ona mogła zafunkcjonować. Bo ja sobie nie wyobrażam dojazdu do Starachowic, dojazdu do szpitala bez tej inwestycji, którą w tej chwili będziemy robić do, do piętnastego listopada.
Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił już przetarg na wykonanie ronda u zbiegu ulic Batalionów Chłopskich i e, ulicy Radomskiej. Wspólnie z powiatem współfinansujemy tę inwestycję. E, jedna trzecia pochodzi od gminy, jedna trzecia od powiatu, jedna trzecia od Świętokrzyskiego, od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego, który zarządza ulicą Radomską na tym odcinku.